Cześć, to znowu ja, Paper Monster, e, i to jest kolejny odcinek wyzwania wymiany sejwów. Na początek chciałabym powiedzieć, że jeden z naszych widzów, Janusz Piekłorycz, bardzo chciał tutaj wystąpić w tej serii, więc go tutaj wprowadziłam dokładnie do tego domku, więc sobie spójrzmy, jak ja to zrobiłam. Tak, wybrałam, że ma taką twarz z takich lancerskich okularkach, a ubranie takie balangowe. W każdym razie mam nadzieję, że się Janusz nie obrazi, że taką mam jego wizję. No i domek zrobiłam w takim szalonym stylu. Mam nadzieję, że nie jest aż tak źle, że nie popsułam wyobrażeń Janusza o sobie w tej grze. Napisałam też biografię. Janusz jest wiernym widzem wyzwania wymiany sejwów i bardzo chciał poznać Pączesława Lokalnego osobiście w grze The Sims. Dlatego dajemy mu niepowtarzalną szansę spełnić swoje marzenie. Czy Janusz będzie dla Pączka dobrym kumplem, a może stanie się koszmarem na miarę Szmerów i Hatfieldów? Także tak to wygląda. Janusz od teraz jest naszym tutaj bohaterem tej serii. Być może przyda się do awansu albo czegoś tam. No, zobaczymy. A teraz wracamy do Pączesława Lokalnego i Zuzi. Czas start. dwadzieścia minut. Co tu się zdarzyło? Już nawet nie pamiętam. Na pewno kwiatki tutaj się... Co ty... A, dobrze, mamy tutaj łazienkę dla Zuzi. Jest krasnal, czyli rozumiem, że szpadel tutaj dał mi drobną sugestię, żeby ożywić ten przedmiot. A my nie mamy jeszcze y, żadnego, nic w ogródku. No tutaj jest. A, no może do, może do grobu Janusza. Takumi jeszcze widzę żyje. O, awansik wpadł. Dobra. I właśnie też dobrze by było wpisać biografię Zuzi.
Zuzia kiedyś była psem, teraz jest simem. Czy jej życie będzie polegało tylko na mm, usługiwaniu Pączesławowi, czy może przeżyje swoją własną, niepowtarzalną przygodę? Niech będzie coś takiego. A co ty robisz? Weź pocztę. A jak tu Pączesław się ma? O Jezu, dziesięć przyjaciół. A czy tutaj coś doszło? Nie, nie doszło. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. To niech Pączek sobie pójdzie do roboty. A Zuzia w tym czasie niech coś zrobi dla potomności. Aha. Spoko. Dobra, nie mam co robić. Dobra, świetnie, bardzo się z tego powodu cieszę. Jest do końca i jedziemy do pracy. <gasps> Ups. Ups. Tego nie chciałam. O, mamy gitarę. Hmm, spoko. Tutaj szpadel, widzę, nabijał rzeczy, a ja tak chamsko opuściłam nią e, dzień pracy. To jest przykre. A byłoby dwieście siedemdziesiąt pięć do funduszy ro- rodzinnych. Wiem, że to będzie reprymenda, że nie przyszłam do pracy. Dziś nie było się w pracy, jeden dzień to nie problem, ale jeśli to stanie się twoim nawykiem, wyrzucą cię z pracy. Dobra.
Nana?
Pojedziemy sobie. Um, nie, może... O.
Zobaczmy coś nowego. Może Zuzia się zainspiruje i kiedyś zostanie gwiazdą. Kto wie, kto wie. Dobra, na jakieś takie fajne miejsce pojedziemy. Jako turysta, żeby nie było. O, dobra, pozdrów. Uściśnij dłoń. Porozmawiamy z takimi zwykłymi śmiertelnikami, bo z gwiazdami to nie ma co, oni i tak nas nie polubią.
Oh, voila.
Dobra. I oczywiście molestujemy rozmową o zainteresowaniach.
Ta, sto wala tun.
Jakim to idzie. O, przyjazny znak to jest dla nas. No, to nieźle, nieźle.
Oh, stone and one is a cron. Can love.
O, już nie chce na nas patrzeć.
Uh-huh,
Mm, może żartuj.
Sto. Uh-huh.
O, spoko, ona jest taka
<laughs> Oh, dim lao, dim lao.
rozrywkowa.
Da is the wa la la de van.
Hey, hey, ho, Bobby, T, me, me, uh, but some the wrong days, kick your body.
Dobra, nabijajmy z tym gostkiem na przyjaźń.
Oh, it's down a lot. It go down to one thing down to stand. Who do?
Yeah.
This girl is fresh and then over that's not and you stop again down
Tu jakiś super stary. O, Avril Lavigne przyszła.
Huh, mapa la rawati, it is you, and it can sila wahana, burwati.
Możemy ją tylko poprosić o autograf.
Terama, oh, my money, hey, wall, me.
O, polas sobie. No cóż, dobra. I teraz, skoro tak, no... O Jezus, jakie to jest drogie! Jakie to są drogie rzeczy. Dobra, to weźmy sobie do jacuzzi, wejdźmy. Ale, a ile masaż kosztuje? O ludzie. O, to znowu on. Dobra, ale mamy już ośmiu przyjaciół. Gdzie ty jesteś? No właśnie mi tu, kobieto. A porozmawiamy sobie znowu z Janem.
Ouch.
Jan tu nam... O, ucieka przed nami. Szkoda.
Oh, Fred my cow is a blue fanano.
No przyłącz się.
Nina, it can go. Oh,
A właśnie, co tu? Aha, nic nowego nie było. A, bo Szpadel na pewno był zaskoczony, że tu doszła nowa simka do rodziny.
Ustalo N F. Chingana. Eh, Lima Uh huh.
You know, yeah, Putin I'm Lincoln.
Chicken money. Uh,
Jak tutaj nam się... A, rozrywka, okej. Teraz skorzystamy sobie z toalety, bo tutaj Jan coś, coś jakoś takiej niemarawy jest. O, może kupimy sobie też plakat. O, ludzie, jakie to są drogie rzeczy. No nic, kupimy sobie dwóch mężczyzn, kobieta i małpa. Dobra, tutaj nic więcej nie ma. Gdzie ta Zuzia? A. Kurde, ty brudasie, nie umyłaś nawet rąk po toalecie. Musisz umyć ręce, musimy dawać dobry przykład, dziewczyno. I dopiero wtedy kupimy sobie ten plakat i koktajl bananowy. O, ta muzyczka. Dobra, mamy fajny plakacik. Jezus, coś tu spadło. Ja i mój profesjonalizm. Zobaczymy sobie, tutaj robi facet ten koktajl, a tu opis plakatu. W tym zabawnym i beztroskim serialu telewizyjnym mieliśmy okazję śledzić losy dwóch mężczyzn, kobiety i jednej małpy, losowo wybranych spośród sceptycznej publiczności i umieszczonych na miesiąc w jednym domu. Oglądaliśmy ich wzloty i upadki, gdy próbowali ułożyć sobie życie z nowymi współlokatorami.
Hey, hey, wow,
Jezus, zamiast tutaj usiąść, to ona gdzieś na drugi koniec.
Mm, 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 mm. My lord. Mm.
Aha.
No, trzeba przyznać, że nawet trochę to nabiło nam. Mm, tutaj na razie nic nie kupujmy, bo są drogie rzeczy. Dobra. Może jeszcze jakiegoś zwykłego... O, taką babę jakąś. To też nie jest gwiazda, bo jest ubrana jak zwykła śmiertelniczka. Więc też się z nią zakolegujmy.
Oh, my Nala.
Come on.
Jan tu łazi. Zaraz będzie płakał o kontakty. Dobra.
Underwasted. Is it what what was nina? Ik can it's a couple of much. Hmm, fresh and then what that's not and that stuff I call on it. Can't run.
Kurde, już osiem minut do końca.
Huh. Must not matter corner no pa.
This woo and I can sila wahana hoot burwat.
Oh, peep, peep. Oh, why not what?
Oj, kobieto, no, jeszcze z nami pogadaj chwilkę.
Sto while tune. Right. Eh, Plano. Eh,
Oj, no nie narzekaj, babo. My jesteśmy fajni.
blue fanano. Oh, it's down like what it go down to one thing down it's down who do? Oh, stone and what I it's a crown the bottom on one.
Jest. Tylko coś muzyczka nie zagrała.
Can it's a couple
O Jezus Maria. Zagadaliśmy ją, aż się zesikała.
Four, four is the back kan one is a what what was in it.
Dobra.
Da, ooh, wow, has that.
Dobra. Mamy dziewięciu przyjaciół, rodziny. Jedziemy tym autobusem do domu. Jest spoko.
I sobie kupiła taki ładny plakacik, więc powiesi sobie nad, nad łóżkiem. Niech tu będzie. I okej. Czas spać. I czekamy na Pączesława. Cholera jasna. Wszyscy, wszyscy mogli się wypiąć na mnie, ale nie kurde Buffy.
Ba-ba-dum.
Dobra, to przyłaź. A ja zauważyłam w ogóle, że zapomniałam tutaj ym, w pokoiku Zuzi dać lampy. Więc to tak niedobrze, bo pokój jej pewnie mocno spadał. Okej. Jezus, co ta Buffy, kurde, tak...
Oh, oh,
Ah.
Dobra. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Przytul po przyjacielsku.
Hey, to now.
Rad Fanont Stone.
Dobra. Potrzeby on ma spoko. A gdzie ty, Buffy, idziesz? No, chodź, dawaj się. O Jezus, no. Przytul po przyjacielsku.
Ah.
W kiblu będą teraz gadać.
No,
Mm-mm.
Jejciu. Dwa lata później. Jezus, Buffy, weź ty nie rób nam jaj. Jezus, coś, coś mi dzisiaj te komunikaty nie, nie działają.
well, me, me, no.
Już jest przyjaciółką, no to ja nie wiem, o co chodzi.
I rest is gonna death underwasted. Eh.
Let him let and
Oh, I'm not what I Iko.
Tala. Tirama! Oh my man, hey, hey, wall, ni me vina. Ratum in Kalan.
Ach, Buffy, pamiętaj, masz wyjątkowe miejsce w sercu Pączesława i mam nadzieję, że kiedyś to jakoś zaowocuje. O, Stefani stracił. A czemu on? Ajajajajajajaj. No wrzeszczy na niego?
Grow.
Pewnie, mam masę wolnego czasu do zobaczenia. No dobra, no. O, o, jest, jest. Cholera. Jak, czemu? No budź się. Pozdrów. Jezus, szybciej. Jezus, co ty robisz, Pączek? Przecież z tego, z tym facetem... O Jezus, mamy dwie minuty. Kurde, jeszcze nie mogę kliknąć.
Ah.
Dobra. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Teraz tak. Zuzia niech zje obiad. Niech skorzysta z toalety. Dobra, Pączek, nie ma jaj.
<laughs> Oh, dim lao.
Pa ya alaku
Dim lao.
Hatfield ma być teraz naszym kumplem.
Hey, hey, ho, bobby, me, me, uh, but um, wrong days, kick about it.
Parfum wewe.
Ojejciu.
Punta pana la have. Hey, me, me, meow, me, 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 la, la, ho. Huh, darn.
Jest i wreszcie muzyczka odpaliła. A ty, brudasie, tutaj teraz musisz nam wyczyścić.
No, me, me, no.
Dobra. A nie, mamy mało kasy w miarę.
No, nubud, nab, chin.
Jest.
He dao, he morality.
Dobra.
But lamina.
Facet, już się przydałeś, do czego miałeś się przydać, więc spadaj.
Qui, qui.
Pączek teraz idzie spać. Nie, może najpierw będzie musiał skorzystać z toalety.
Hey, hey, ho, ho, bobby, me, me, uh, but wrong days,
Kurde, co oni tak gadają długo? Spaduwa.
Ah.
Dobra. W ten sposób to zróbmy. Ojejciu, już mi się czas kończy. Dobra. No to to na tyle dzisiaj. Zdobyłam tych wszystkich przyjaciół, więc Szpadel jak zwykle sobie po mojej pracy wybije awans, więc ja już kończę i do zobaczenia następnym razem.